Siemanerko, kochani, witam Was bardzo pięknie i bardzo serdecznie z wejściem pod tytułem Karta Dnia. Słuchajcie, z uwagi na to, że słuchajcie, no oczywiście 8 października mieliście tylko takie karty energetyczne, żeby zobaczyć, co sprzyja, czemu nie sprzyja dany dzień, bo troszeczkę za późno, że tak powiem, wbiłam tutaj na kanał i godzina już była taka troszeczkę zbyt późnawa na karty dnia. W związku z powyższym dzisiaj oczywiście, kochani, zrobimy sobie karciochę dnia dla każdego znaku zodiaku, żeby to wszystko miało oczywiście, kochani, ręce i nogi. I robimy to w przeddzień, dlatego żebym mogła zrobić czasówkę, bo kochani, jak ja to publikuję na przykład o godzinie 6 rano dnia następnego, no to umówmy się, ja jeszcze śpię, a skoro śpię, no to nie zrobię Wam czasówki, tak? Proste. I potem, kochani, przez 2 godziny bujacie się bez czasówki i większość z Was jest, słuchajcie, zniesmaczona, czemu nie ma czasówki, a zawsze staram się, żeby była, zawsze staram się, żeby była w pierwszym komentarzu, kochani. I też tym samym, słuchajcie, wrzucę ją dzisiaj wieczorem, żebyście już dzisiaj wieczorem wiedzieli, kochani, co się wydarzy jutro. Więc, moi drodzy, karty mam przetasowane w dłoniach. I, kochani, wyciągam tutaj dla każdego znaku kartę na jutro. Co się wydarzy jutro u baranka? Co się wydarzy? Słuchajcie, jakieś blokady, zamknięcia, trudności, przeszkody. To jest pierwsze, co poczułam. Chociaż ta karta niekoniecznie to musi pokazywać, ale widzę tutaj taki opór. Zobaczcie, macie zamknięte drzwi, nie możecie czegoś załatwić, nie możecie z kimś się skomunikować, nie jest coś łatwe do zrobienia. Jest coś dzisiaj zamknięte, nie mamy z czymś kontaktu albo z kimś, coś do nas nie przychodzi, mamy przeszkody, blokady. To baranki poczułam i całkiem możliwe, że to o to tu będzie chodziło, ale ponadto to jest też taka sytuacja, żebyście wy same, akurat w tej talii, gdyby była inna, powiedziałabym coś innego, ale nie powiem. <laughs> Słuchajcie, żebyście wy w pewien sposób gdzieś nie uzewnętrzniały się jutro. Czyli jeżeli będziecie, słuchajcie, mieć jakieś bolączki, jakieś tematy, jakieś coś w głowie, chcielibyście się z tym podzielić, to karta mówi: zamknij się w swoim domu, nie uzewnętrzniaj się przed światem. Więc to wszystko, co powiedziałam, powinno gdzieś tutaj w takich klimatach się u Was pojawić. Byczek jutro. Wow, wow, wi, wi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sferę międzyludzką, słuchajcie, wasze koledzy, koleżanki, przyjaciele, rodzina najbliższa, partnerzy, żony, mężowie, wasze miłości, bardzo dobre kontakty, bardzo dobry klimat. Możecie, kochani, również umawiać się na spotkania, na spacery, na wyjścia. Miło spędzać czas na takich spotkaniach, albo i nawet, moi drodzy, jeżeli to by był kontakt z osobą, z którą nie możecie fizycznie się zobaczyć, wówczas ta karta będzie obrazowała, słuchajcie, klimat pod tytułem, że miło i fajnie uskuteczniacie czas drogą Telefoniczną, oczywiście czatową, mailową, po kablu, tak? Tak to troszeczkę też poczułam, słuchajcie, w tej karcie, że to tak może być. Ogólnie dzień zaliczany do bardzo szczęśliwych, bardzo pomyślnych, bardzo wesołych, bardzo ciepłych, rodzinnych i w dobrych klimatach z innymi ludźmi. Więc kochani, miejcie to na uwadze. Jeżeli jest jakiś byk, który ma dziecko i spotyka się z jakimś kimś, kto też ma dziecko, to tutaj jakieś silne połączenie pomiędzy tą czwórką ludzi występuje. Ja nie mówię, że ono wystąpi jutro i że coś tam, coś tam, tylko ja widzę tutaj tak jakby patrzenie na takiej zasadzie, że ta czwórka osób mogłaby stworzyć coś fajnego. Tak to widzę, kochani, patrząc na tą kartę. Dobra, bliźnięta jutro. Bliźnięta jutro, kochani, szansa na nowy początek, która gdzieś się tutaj kształtuje, klaruje. Nie wiem, co to jest, ale być może macie jakieś swoje pomysły, jakieś swoje koncepcje, chcecie coś nowego uruchomić, coś nowego wdrożyć. Słuchajcie, gdzieś macie jakiś zamysł, jakiś pomysł na siebie, albo też tudzież do Was przychodzi to wszystko, co mówię, tak? Bo pamiętajmy, że karta Asa Kielichowego to jest taki nowy początek, szansa na coś nowego, szansa na te nowe początki, które bardzo nas pasjonują, które bardzo nas kręcą, które sprawiają, że emocjonalnie tutaj jesteśmy tacy pobudzeni, tak? Oczywiście u co niektórych może to być szansa na nowy związek, na nową miłość jak najbardziej również, bo to generalnie no kielichy, no to co kielichy, no to uczucia. Ale pamiętajmy o tym, że to niekoniecznie musi być nowy Zenek czy Kaśka, to również, kochani, jest karta nowego początku jakiegoś tam albo szansy stworzenia czegoś fajnego w Waszym życiu, gdzie Wy emocjonalnie jesteście tym podekscytowani. I moi drodzy, pamiętajmy o jednej rzeczy. To jest tylko jakaś szansa, żeby to się mogło rozwinąć i coś mogłoby się tutaj stworzyć. Poczekajcie, bo tutaj ktoś napierdziela, ale kto? Aha, Paweł, no dobra, Paweł i ktoś tam jeszcze, za chwilę. Żeby tutaj cokolwiek mogło się wydarzyć, żeby ta szansa mogła faktycznie jakby wejść no tutaj w dużej mierze, słuchajcie, w życie, to bliźnięta pamiętajcie, że albo musicie po tą szansę chwycić i coś z tym tematyką zrobić, bo siedząc na tyłku i czekając, aż samo przyjdzie, to nie przyjdzie. Wychodźcie z propozycjami, być może propozycja do Was z czegoś przyjdzie i mamy tu emocjonalne podjaranie się tematem. Dobra, raczki. Co u raków jutro? Komunikacja drogą internetową z jakąś osobą płci przeciwnej. Słuchajcie, jakieś propozycje, namowy, nie wiem, przekonania, zaangażowanie jednej ze stron nieco większe niż drugiej strony. Ktoś na to patrzy, ktoś się temu przygląda, ktoś to widzi, że ktoś się stara, angażuje, pyta, prosi, słuchajcie, proponuje coś. No i ta jedna ze stron, która jest tą stroną bardziej bierną, czyli taką przypatrującą się temu wszystkiemu, no tak zastanawia się, czy to brać, czy nie brać.
To tak troszeczkę poczułam. Być może są też takie relacje u raka, gdzie rak wspomina kogoś, kogo bardzo kiedyś kochał, z kim ewentualnie był, albo do kogoś coś czuł i gdzieś tutaj jest takie telepatyczne połączenie pomiędzy wami. Słuchajcie, możecie w jednym czasie czuć swoje emocje. Nie wiem, czemu to mówię, ale tak to czuję. Słuchajcie, po prostu bierzcie to pod uwagę, że my, słuchajcie, ezoterycy mamy takie czasami, wiecie, odchyły, nie? <laughs> Ale coś takiego poczułam i coś takiego jest. Natomiast we wszystkich pozostałych przypadkach dobre kontakty z innymi ludźmi, to jest raz. Słuchajcie, jakieś sprawy związkowe, emocjonalne, to dwa. Jakieś plany, które możecie razem snuć. Słuchajcie, jakieś ochoty na to, aby dany związek popchnąć do przodu. Na zasadzie nie mieszkamy razem, no to może zamieszkajmy, a może się oświadczę, zaręczę, a może weźmiemy ślub, a może, nie wiem, wynajmiemy razem mieszkanie, a może coś tam, coś tam. Takie klimaty tutaj też się pokazują. No to teraz lew. Co u lwa jutro? U lwa jutro, kochani, czas postawiony na miłość, namiętność, seksualność, romans. Słuchajcie, zenka na białym koniu, słuchajcie, ale takiego zenka, który już po prostu aż tam kipi na wasz widok, ewentualnie na Kaśkę, która już wiecie, już po prostu nie może się doczekać, aż wyniknie coś więcej pomiędzy wami. Mówię to tak, ponieważ no karta, słuchajcie, która dla Was wypadła, no niestety jest kartą ognia, to znaczy stety właściwie jest kartą ognia, pasji, namiętności, seksualności, lgnięcia jeden do drugiego, parcia jeden na drugiego jak najbardziej, kochani, również. No i tutaj po prostu aż ciągnie kogoś do kogoś i to po prostu czuć, tak, w powietrzu. Ponadto, moi drodzy, możecie gdzieś mieć jakieś swoje pomysły, jakieś swoje plany, upierdzielić sobie coś w głowę, ja dzisiaj muszę zrobić to i to, albo muszę tam dokonać tego czy tamtego, kupić to i to, zrobić to i tamto. <clears throat> No i lwa nic nie powstrzyma, dopóki lew tego nie zrobi albo tego nie dostanie. No, a ponadto też dużo energii, dużo energii. Co jutro zmierza do panny? Jeżeli chodzi o pannę, zwycięstwo. Słuchajcie, nie wiem jakie i nie wiem w jakich aspektach, nie będę nawet wymyślała przykładów, słuchajcie, bo już jest godzina 19, już po prostu mi się nie chce. Ale w każdym bądź razie pomyślność, szczęście, triumf, zwycięstwo, fanfary, uznanie, miłe słowa, komplementy. Wy macie poczucie, że utarłyście komuś nosa, że dopierdzieliliście komuś do tyłka. Wiecie, o co mi chodzi? Że udało Wam się przeskoczyć przeszkody, trudności, że poczułyście, że ciężar z pleców zrzucić możecie. Mamy proces zwycięstwa. Co jutro zmierza do wagi? Waga będzie rozgadana drogą telefoniczną i internetową. Jest tutaj ogrom po prostu komunikacji. Słuchajcie, macie ochotę się z kimś cały czas być w kontakcie.
Macie ochotę tej osoby słuchać, macie ochotę tą osobę czytać, gdzieś chcecie, żeby ten kontakt wasz z tą osobą był zachowany. No i waga po prostu tutaj będzie od samego rana klepać po tym telefonie albo po tej klawiaturze, wydzwaniać, gdzieś szukać tego kontaktu, oczywiście alternatywnie, odwrotnie jakaś osoba z wagą. Ale w każdym bądź razie przesył wiadomości jest przeolbrzymi. Ponadto, słuchajcie, gdzieś wagę ciągnie, gdzieś wagę gna. Waga gdzieś ma ciągoty, powiedziałabym raczej, że w czyimś kierunku, gdzieś tutaj jakby szuka próby zbliżenia się do drugiej osoby. I słuchajcie, jakie sprawy przyspieszają, jakie sprawy ruszają z miejsca. Waga czuje, że chce coś pchnąć do przodu, albo nawet bez jakiejkolwiek interwencji wagi, to się po prostu zadziewa, tak? Tutaj mamy pęd, rozwój, ruch. Skorpiony, co u Was jutro? A u skorpiona, kochani, jutro <laughs> nastąpi proces myślicielski i jak skorpion zasiądzie, słuchajcie, nie wiem gdzie tam, w fotelu, na kibelku, na czymkolwiek, to będzie dumał, myślał, analizował, planował. Słuchajcie, głowa jego będzie pracowała na wszystkich poziomach, moi drodzy. Wszelkie emocje jakby spadną na dalszy plan, bo skorpion będzie skupiony. Skorpion będzie tutaj analizę, słuchajcie, analizator wrzuci i będzie, że tak powiem, mielił, tworzył, myślał i obmyślał jakieś strategie. Widać tutaj, słuchajcie, po prostu osobę mocno myślącą albo zajmującą się bardzo ważnymi, wartkimi tematami. Może to być tylko zwykła rozmowa z kimś, może macie spotkanie z jakąś osobą konkretną, z którą musicie jakieś szczegóły poustalać i to również tutaj będą konkrety, tak? Czyli mamy głowę nabitą jakimś tematem, emocje na bok, bo skorpion tutaj musi wszystko poustalać, wszystko musi tutaj dopiąć na ostatni guzik, musi coś załatwić, musi do kogoś pójść na jakieś spotkanie, bo być może to są też i takie aspekty, ale łeb nabity na maksa poważnościami tematu, słuchajcie. Co jutro zmierza do strzelca? A do strzelca zmierza kombinatorstwo, moi drodzy, to znaczy dwie wersje. Albo będziecie, drogie strzelce, kombinowały jak konie pod górę, jak tutaj załatwić, pokombinować, żeby coś ugrać. <laughs> Względnie strzelec, moi drodzy, i ja bym sobie tego bardziej życzyła. Strzelec wreszcie nabiera mocy, strzelec wreszcie się w czymś upewnia, strzelec wie, że jest kreatorem własnego życia i że strzelec sobie nie pozwoli na byle jakość i na byle jakie życie, na byle jakie związki, na takie połowiczne, niechciane jakieś, kurde, słuchajcie, być może znajomości. Strzelec stwierdza, kurczę, chcę wszystko albo nic. Tak? Nie chcę, kurde, jakichś resztek ze stołu, tak? Wiecie, o co mi chodzi? I tutaj gdzieś bierzecie, drogie strzelce, sprawy w swoje ręce i stwierdzacie dosyć. Ja będę kreował czy kreowała swoje życie. No chyba że będziecie coś kombinować. Tutaj czarować, tutaj pierdzielić, mydlić oczka. Też tak może być. Albo ktoś oczywiście w waszym kierunku. Dobra, koziorożce jutro.
Koziorożce w dniu jutrzejszym, kochani, mają klimat pod tytułem Rycerza na białym koniu. Moi drodzy, i może to być sytuacja tego typu, że wyznania uczuciowe, miłosne, relacyjne, tutaj po prostu koziorożec jutro będzie w niebo wzięty, bo wasz Zenek Kaśka oczywiście będzie bardzo uczuciowo do Was nastawiony, słuchajcie, będzie gdzieś Wam tutaj sporo komplementów sadził, oczywiście też będzie Wam słodził, moi drodzy, i tak dalej, i tak dalej, bo to jest ktoś, kto wyznaje uczucia, ktoś, kto się sercem otwiera na drugiego człowieka. Oczywiście to też możecie być Wy sami, który robicie to wszystko, co powiedziałam, albo też otwieracie się całym sercem na jakąś sprawę, temat, nie wiem, coś tam, sroś tam i jesteście bardzo emocjonalnie czymś pobudzeni, powiedziałabym aż tak, że wewnętrznie czujecie ciary, wiecie, motylki w brzuchu, jesteście szczęśliwe, tutaj idziecie za głosem serca bardzo mocno, więc koziorożce to też nie musi być miłość, to mogą być jakieś tematy, sprawy, nawet inwestycje, sprawy zawodowe, finansowe, które napędzają Was emocjonalnie do przodu. Co u wodnika jutro? U wodnika jutro, słuchajcie, wodnik odwraca się napięcie, zostawia to, co ma i mówi dziękuję, do widzenia, wychodzę. <laughs> Słuchajcie, powiem Wam tak, w tej talii, nie wiem dlaczego, bo w innych tak nie mam, ale w tej, to nieraz jest taka sytuacja, ja muszę wyjechać, więc muszę się spakować, niechętnie, ale muszę opuścić związek, relację, miłość, dom, bo muszę udać się w inną stronę, w inną drogę. Nie wiem czemu jaka w tej talii tak to czuję. Bo to jest ktoś, kto ma spakowaną torbę, ktoś wychodzi z chaty, ale jeszcze ogląda się do tyłu z taką, o Jezu, no nie chciałbym albo nie chciałabym, ale muszę gdzieś pojechać, coś załatwić, musimy się, no nie wiem, rozstać na pewien czas albo na chwilę, na kilka godzin, chociaż wolałabym czy wolałbym zostać na miejscu. To jest oczywiście raz, ale podam też ten aspekt drugi. Są wodniki takie, które stwierdzają, chcę zakończyć już jakiś etap w swoim życiu, niekoniecznie relacyjny i miłosny, może być jakikolwiek, zostawiam to już, bo to niby jest spoko, niby jest tam coś, ale kurczę, mam takie wrażenie, że powinnam czy powinienem pójść w innym kierunku, zrobić coś inaczej, bo czuję, że tam mogłabym więcej osiągnąć, czy mógłbym więcej osiągnąć. I tak troszeczkę niepewnie, z niechęcią, być może są niektóre wodniki myślą nad tym, aby w tą stronę podążać, tak? Więc jakby w dużej mierze, kochani, tak to może wyglądać. I słuchajcie, uważajcie też na osoby, które Was kiedyś zostawiły albo z którymi Wy się rozstaliście, bo być może, słuchajcie, będziecie ta osoba albo Wy będziecie być może chciały do tej znajomości powrócić, albo ci te osoby do Was. Ryby jutro. A u ryb jutro siła, moc, energia, partnerstwo, zbliżenia z drugą osobą, którą tutaj, kochani, którą kochacie, duża siła płynąca z tego związku, tak jakby coś się umacniało pomiędzy wami. Słuchajcie, gdzieś jakbyście czuli, że wspólnie razem możecie tak naprawdę góry przenieść. Tak to troszeczkę, kochani, czuję.
Bardzo dużo determinacji do działania, dużo zaangażowania, moi drodzy, też tutaj widzę, bardziej w klimatach relacyjnych, ale nie musi być, bo to też może być tylko typowo wasza karta, że jesteście w stanie dokonać rzeczy niemożliwych, tak? Smok nie jest łatwą istotą do oswojenia, umówmy się. Więc być może wy macie taką siłę w sobie, że możecie sprostać najgorszym rzeczom, które w waszym życiu są, najcięższej pracy, jaka w życiu waszym się pojawia, największym bolączką, przeszkodą, trudnością i faktycznie jutro z tym sobie, kochani, pięknie dacie radę. Karty, słuchajcie, tła pokazujące osoby, które są gotowe do czegoś, osoby, które są gotowe do czegoś i czekają już w blokach startowych, wypatrują czegoś, aby to już do nich przyszło, albo żebyście wy mogli już ten krok naprzód zrobić. Wiecie co, bardzo prosty przykład. Czekamy za kurierem, za paczką, za listem, za telefonem, za wiadomością. Czekamy za czyjąś decyzją, czekamy, kiedy będzie można odebrać klucze od nowego <laughs> mieszkania, czekamy za wnioskiem, nie wiem, kredytowym, słuchajcie, nie wiem za czym, to są oczywiście moje tam wymyślone przykłady, ale już tak jakby, no kiedy, no kiedy, bo ja już jestem gotowa, ja już bym chciała teraz, ja już bym też chciał teraz. Niech to już przyjdzie, niech ten telefon zadzwoni, niech ta wiadomość będzie. Albo niech się już w końcu na coś ktoś zdecyduje. Więc taki troszeczkę klimat poczułam, takiej niecierpliwości w czekaniu za czymś, ale w gotowości jednoczesnej wypatrywania za ową rzeczą. U co niektórych mogą to być faktycznie listy, sprawy formalne, sprawy urzędowe, sprawy bankowe, jakieś decyzyjne, oczywiście jak najbardziej, bo pokazuje się karta sprawiedliwości, a więc jak najbardziej takie tematy zawodowo, finansowo, słuchajcie, księgowe, finansowe, urzędowe, <laughs> słuchajcie, administracyjne mogą się tutaj pokazać. Czekanie również, kiedy ten rozwód będzie, kiedy ewentualnie ktoś zdecyduje się na rozwód. Też o tym pomyślałam, bo no, przy tych kartach to też jest taka sytuacja takiego troszeczkę, no kiedy w końcu do tego dojdzie, kiedy coś tam będzie, tak? Kiedy ktoś podejmie jakąś decyzję. Więc całkiem możliwe, że to o to chodzi. I moi drodzy, bardzo dużo energii, bardzo dużo pasji, bardzo dużo ognia, bardzo dużo takiego, powiedziałabym, wytrwałości i jednocześnie takiego, słuchajcie, u co niektórych oczywiście rozpoczynania nowych początków z dużą pasją. Nie wiem, możecie, kochani, zacząć robić coś nowego w swoim życiu, macie nową pracę, nowe zadania, nie wiem, nowe związki, a nawet stare związki, ale w których ewentualnie tutaj, w tych wszystkich aspektach, kochani, jest taki element, ja teraz zrobię tak, że będzie zajebiście i z taką pełną pasją, iskrą idziecie, moi drodzy, do przodu. Słuchajcie, tyle ode mnie. Jeżeli chodzi o jutrzejszą dnióweczkę, oczywiście czasówkę zrobię Wam w przeciągu 5 minut, bo słuchajcie, Wy musicie też wiedzieć o jednej rzeczy. Nieraz piszecie, nie ma głosu, nie ma głosu, nie ma głosu. Tak, bo jak ja to publikuję od razu i nie czekam, bo chcę, żebyście tutaj jak najszybciej już wiedzieli, że Na magiczną, kochani, coś weszło, to oczywiście zanim, słuchajcie, tutaj YouTube to wszystko, słuchajcie, zrenderuje, no to odrobinkę za czasem trzeba zaczekać za tym głosem, ale głos jest, bo ja to sprawdzam, jest. No i ta czasóweczka, kochani, jak tylko się wbije, ja zaraz tą czasówkę zrobię, muszę to prześledzić, każdy znak zodiaku Wam wpisać, ale czasówka zawsze jest w pierwszym komentarzu pod każdym filmem. Słońce moje, tyle ode mnie, dobranoc i dzień dobry, <laughs> kochani, dnia następnego Wam życzę. Trzymajcie się.